W tym roku wśród wakacyjnych zajęć organizowanych przez Miejsko-Gminne Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Siewierzu pojawiły się zajęcia szachowe.
Prowadzimy teraz takie wakacyjne zajęcia szachowe. Dzieci właściwie uczą się od podstaw gry w szachy. Większość dzieciaków już potrafi, e, zna ruchy, e, wiedzą, jak zamatować przeciwnika. No i uczymy się takich różnych e, podstaw, też takich strategicznych e, niuansów. No i widzę, że dzieciom idzie coraz lepiej tak naprawdę.
Szachy zalicza się do rodziny strategicznych gier planszowych rozgrywanych przez dwóch graczy na sześćdziesięcioczteropolowej szachownicy za pomocą zestawu bierek zwanych pionami i figurami. Międzynarodowy Komitet Olimpijski uznaje szachy za dyscyplinę sportu.
Dyrektor tutaj Domu Kultury kiedyś właśnie skontaktował się ze mną i zaproponował właśnie, czy ewentualnie moglibyśmy spróbować rozpocząć tutaj taką, prowadzić w ogóle właśnie takie zajęcia. No i dzieciom właśnie widać, że się spodobało. Mamy naprawdę fajną frekwencję, ponad dwadzieścia dzieci przychodzi na każde zajęcia, więc, więc myślę, że jest okej.
Zajęcia były skierowane do dzieci w każdym stopniu zaawansowania.
Właściwie mamy takie dwie grupy. Jedna grupa to początkująca, druga już taka bardziej zaawansowana. Niektórych właśnie uczymy od samego początku, a niektórzy już tutaj naprawdę znają nawet debiuty szachowe, potrafią e, kilka ruchów na, na przykład też przewidywać do przodu, także idzie im naprawdę coraz lepiej.
Na zajęcia szachowe dzieci przychodziły z chęcią i zaangażowaniem.
No, przychodzą codziennie i naprawdę im się podoba, zbierają punkty, e, które później będą sobie mogły powymieniać na nagrody, także mają naprawdę dużą ochotę, żeby tutaj przychodzić i grać.
Dlaczego zdecydowałeś się zapisać na te zajęcia?
Bo chciałem grać, y, dziadek nie umiał mnie do końca nauczyć, a sam nie umiałem się nauczyć, więc po prostu pomyślałem, że fajnie by było, żebym się nauczył i potem z dziadkiem zagrać sobie.
Zaczęło się od tego, że mój brat chodził i po prostu też chciałam.
Długo grasz w szachy? Masz już jakieś sukcesy na swoim koncie?
Byłem na jednym turnieju i gram parę lat.
Dużo rzeczy mi się podoba, ale najbardziej to, że uczę się nowych rzeczy właśnie.
A czego właśnie się tutaj z- udało ci się nauczyć?
Jak zamatować przeciwnika w szachach, czego nie wiedziałam przez parę lat.
Znaczy zajęcia są e, ciekawe, dużo można się dowiedzieć na temat szachów.
A pan Marcin jak, jakim jest nauczycielem?
Dobrym.
Chciałbyś, żeby więcej było takich zajęć w Domu Kultury? Z czego to powinny być zajęcia?
Tak, chciałbym, żeby było też trochę na przykład więcej.
Ale i jakie zajęcia? Plastyczne, muzyczne czy szachowe?
Na przykład Yy, ja, na przykład ping, ping-pongowe, na przykład takie.
Wakacyjne zajęcia szachowe organizowane przez M G C K S I T mogą być początkiem nowej i ciekawej przygody.
Na Śląsku jest dosyć dużo turniejów szachowych, także można próbować się zapisywać na takie turnieje. Są też szkółki, kluby szachowe, na które można się później próbować zapisać i próbować startować w różnych właśnie zawodach.
W czasie przygotowywania tego reportażu sprawdziliśmy poziom zaawansowania jednego z zawodników. Jest on naprawdę wysoki, co świadczy o tym, że dla tych młodych szachistów to nie tylko przygoda, ale również pasja.